Jesteśmy całą finałową czwórką w Bukowinie Tatrzańskiej w termach.
Jak wyjeżdżaliśmy z Warszawy, to było ciemno, ponuro, deszczowo. I ja w trakcie trasy przysnęłam. I jak się obudziłam, to znalazłam się w ogóle w zupełnie innym miejscu. Pięknie, już taki świąteczny klimat.
Śnieg! Jest śnieg!
Mieliśmy okazję skorzystać z tutejszych term.
Termy są to... Ja wiem, zaraz wam powiem.
Czemu ta woda jest ciepła? Bo ja nie wiem.
Termy, czyli wody termalne z głębi ziemi, bardzo zmineralizowane, zdrowe.
A więc woda tutaj jest ciepła z natury, ponieważ jest wydobywana z głębokości 2,5 km z wnętrza ziemi.
Wchłaniałam minerały. Całą sobą, cała czwórka wchłaniała. Cały dzień.
Tak słyszałem, że to jest najgorętsze miejsce w Tatrach. I to jest chyba prawda, to przez te wody, które naprawdę są gorące, bardzo gorące. Wieczorem czekała nas fajna niespodzianka, bo wzięliśmy udział w kuligu.
Fajnie, że mogliśmy sobie tutaj troszkę pojeździć na saniach z pochodniami.
Śpiewaliśmy oczywiście Hej, bystra woda, bo Przemek jedynie to znał, wszyscy to znaliśmy. Więc śpiewaliśmy to wszyscy cały czas na okrągło.
Porabiany, hej, załowiecki, zabarany, hej!
No i oczywiście po kuligu pyszna kolacja. Bardzo, bardzo elegancka kolacja. No i oprócz cudownego jedzenia dopisywał nam mega humor.
Te sauny, baseny, nie?
Jeszcze dzisiaj trzeba iść na basen.
Jacuzzi. Pójdziemy się jeszcze popływać, prawda? <laughs> Prosto mu w obiektyw napluł. Bez kitu.
Gracjan, plujesz na kamerę, no proszę.
Zylnął ci na kamerę.
Dzisiaj rano obudził nas Przemek. Na całą Bukowinę, było go słychać.
Hej, bystra woda, bystra wodziecka, pyta o dziewce.
Co to?
Spoko, Przemo wstał.
Zielony, komu Janice kumilony. Hej!
Mam nadzieję, że lawina żadna nie zeszła tutaj z gór, ale musiałem to zrobić, naprawdę.
Ale o 7 rano, hej, bystra woda, błagam.
Pobudka, dziewczyny, wstajemy.
W związku z tym, że Przemek jest byłym wojskowym, ma takie nawyki jeszcze wojskowego.
Wstawaj.
Przemek ma niespożyte ilości energii, wszędzie jest go pełno.
Laski, koniec. Snu.
Cały czas biega za nami, nas pilnuje i bawi się w generała, my jesteśmy jego szeregowymi.
No ale i tak się nie słuchaliśmy go.
Ej, dzieciaki, idziemy popływać. Idziemy popływać.
Mów do mojej ręki, mord, bo moje uszy ci nie słuchają.
Z Przemem spędziliśmy pół dnia w saunie. I popsuje mi się fryzura. O, nie szalejmy za bardzo.
Nasze dziewczyny obiecywały, że zwiedzą wszystkie baseny termalne, jest ich tutaj kilkadziesiąt podobno, ale nie wiem, czy to do końca jest prawda, bo co je spotkałem, to siedziały w jacuzzi.
Ej, czajcie, że jest minus 10 na zewnątrz, a my tutaj się chlapiemy w wodzie? Niesamowite!
Nasze dziewczyny bardzo, bardzo mocno chłonęły minerały. Mam nadzieję, że nie naładowały się za bardzo na finał, żeby konkurencja nie była zbyt duża. No ale było fajnie, naprawdę super.
Ja bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy, bo naprawdę nie mieliśmy chwili wytchnienia podczas całego programu, także super, super miejsce i super sprawa.